Hej, hej! Jeszcze nie czas na przerwę! Jeszcze tańczmy! Hej, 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 hej! Jeszcze nie czas na przerwę! Jeszcze tańczmy! Muzyka gra, parkiet zna nas, każdy krok to dobry znak. Śmiech przy stole, światło w tle, ta noc długo niesie się. Jedno hej wystarczy dziś, by zapomnieć cały stres. Gdy akordeon woła w takt, serce krzyczy jeszcze raz. Hej! Hej! Co robimy dziś? Tańczymy! Tańczymy! Jeszcze tańczmy, raz i dwa, niech ta sala śpiewa wraz. Jeszcze tańczmy, głośno tak, bo ta radość łączy nas. Hej, hej! Czy to młody, czy to stary, każdy zna ten prosty plan. Ręka w rękę, krok po kroku, polka kręci nas bez szoku. Werbel bije, bas już niesie, nikt dziś wcześnie nie ucieknie, bo gdy noc ma taki smak, trzeba krzyknąć jeszcze tak. Jeszcze tańczmy całą noc, niech się kręci świat na głos. Jeszcze tańczmy, tu i tam biesiada, to nasz plan. Jeszcze tańczmy, aż do dnia, ręce w górę, śpiewa sala. Jeszcze tańczmy, bez dwóch zdań, bo jak tańczysz, dobrze masz.
No to co? Jeszcze?
No jasne! Hej! Jeszcze nie czas na przerwę! Jeszcze tańczmy! Jeszcze tańczmy! Jeszcze tańczmy, aż do dnia, ręce w górę, śpiewa sala. Jeszcze tańczmy, bez dwóch zdań, bo jak tańczysz, dobrze masz!
No to co? Jeszcze? No jasne.